Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, gdyż organizujemy przemarsz podwórka Nivea. Wszystkich chętnych prosimy o głosowanie, udostępnianie znajomym i liczne głosy.
Pelplin głosuje, podwórko dzieciom buduje.
Oczywiście, to wszystko dla dzieci.
No jak najbardziej, każda inicjatywa się liczy, chodzi o dzieci.
Żeby pokazać naszą wolę i zdeterminowanie, żeby podwórko Nivei u nas było, tym bardziej, że tego tak brakuje.
Głosujmy przez maila i Facebooka.
Bardzo potrzebne dla dzieci. Mamy tyle dzieci, że uważam, że to wspaniała inicjatywa i wspaniała rzecz, bo będą miały się gdzie bawić.
Podwórko dla dzieci jest to bardzo fajna y, inicjatywa.
Pelplin głosuje, podwórko dzieciom buduje.
Po to, żebyśmy mieli piękne podwórko Nivea w Pelplinie dla wszystkich dzieci.
Po to, żeby zbudować plac dla dzieci Nivea.
Głosujmy codziennie do końca maja.
Było głośno, było wesoło, a to, czy podwórko Nivea powstanie w Pelplinie, zależy już teraz tylko od Twoich głosów. Głosujemy do końca maja.